Każda podróż ma swój początek i koniec. Rozpoczynamy naszą podróż. Godzina, proszę Państwa, piąta czterdzieści trzy. Dystans pięćdziesiąt pięć kilometrów. Zobaczymy, co z tego będzie.
But that's simply not possible.
Po co to robić? Dobre pytanie. Nie znam odpowiedzi na razie na nie. Może za jakiś czas odpowiem. Nigdy się nie poddawaj. Choćby nie wiem, jak ciężko było. Pierwszy szczyt zaliczony.
Pierwszy raz.
Ale pojawił się tak zwany drugi oddech. Przepalenie. I jesteśmy. Ciśniemy zaraz dalej. Widoczki są jakie są. Ale wiemy, że szczyt tu jest. Nie jest źle. Jakieś, myślę, około piętnastu kilometrów za nami. Są wzloty i upadki. Jak to w górach, jak to e, przy takich szlakach długodystansowych. Czasem jest stan przybicia, zmęczenia totalnego. Czasem jest euforia. Czasem jest stan taki neutralny, bym powiedział pośredni. Myślę, że teraz znajduję się w tym stanie takim pośrednim. Będziemy się kierować e, na Červenohorské sedlo. Tam chwila pauzy i biegniemy dalej e, na Pradziada. Mam nadzieję, że nikt się nie wykruszy. Że w całym składzie zdobędziemy Pradziada.
Jesteśmy w połowie drogi na czerwone.
Na czerwono mamy jakieś cztery kilometry.
Połowę.
Jak samopoczucie?
A, dobrze.
Jest gitara?
Jest gitarka.
Jest forma?
Chce się ćwiczyć, chce się działać. Tylko czekamy na jeszcze jednego gagatka i lecimy do przodu.
Tak jest.
Czasem trzeba wiedzieć, kiedy się wycofać.
Na tym co mówiłeś?
Trzeba wiedzieć, mieć świadomość, kiedy trzeba zawrócić. Teraz jest ten moment. Niestety, proszę Państwa, dzisiaj tylko trzydzieści dwa kilometry. Wynik niezły, ale niesatysfakcjonujący. Nieprawdaż, młody?
Ważne, że jest jedzenie. I lecimy na dół dalej.
Mądre słowa zawsze warto posłuchać.
Jest zawodnik.
Każda podróż ma swój początek i koniec. Nasza droga już się kończy. Dzisiaj zrobiliśmy trzydzieści dwa kilometry w ciężkich warunkach. E, aspiracje były na więcej, ale plan minimum jest zrealizowany. Trzeba wiedzieć, kiedy się wycofać, bez uszczerbku na zdrowiu i tak dalej. Najważniejsze jest to, żeby cieszyć się tą drogą, czerpać z niej przyjemność, e, gdyż najważniejsze w tym wszystkim jest podążać, podążać i no i tyle. Nie wiem, co więcej powiedzieć, chociaż starczy sentencji trenera na dzisiaj.